Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj naprawdę ciekawy temat, no bo chodzi tutaj o prawilniaka polskiego internetu, który pod zasięgi z Ferrarim robi jakieś dziwne ustawki. Na początku prawilniak pokazywał, że nie ma nic przeciwko temu, żeby jego dziewczyna się pokazywała obcym facetom za pieniądze. No i oczywiście jego laska nie tylko ma OnlyFansa, a robi coś jeszcze z facetami.
Siemanko. Jesteśmy właśnie z dziewczyną Denisa Załęckiego, ale potrzebujemy jeszcze troszeczkę czasu dla siebie. I dzisiaj po godzinie dwudziestej pierwszej na zielonej platformie pod nazwą T V Trans widzimy się.
Dzisiaj to wy decydujecie, co się będzie działo.
Nie wiem, dla mnie to jest po prostu szerzenie patologii i nic więcej. I tak naprawdę jest to pewnie wszystko pokazywane pod media, żeby to wszystko podkręcić. Ale wszystko właśnie zaczęło się od tego wywiadu, gdzie spytano Denisa, czy nie ma nic przeciwko, że jego dziewczyna robi to z innym facetem. On mówi, że ona ma na to zezwolenie, ale nie da sobie w mordę napluć. I teraz pojechała do Ferrariego i resztę historii znamy na Instagramie. No i mamy tutaj dowód na to, jak ludzie niszczą siebie dla pieniędzy. Są to naprawdę beznadziejne wzorce w internecie.